Jak było w Wietnamie i co się pani najbardziej podobało, a co najmniej?
Absolutnie genialna pogoda. Trafiliśmy idealnie, jeżeli chodzi o temperaturę, ponieważ było tak między dwadzieścia siedem a dwadzieścia dziewięć stopni. E, upał taki, który w ogóle nie doskwierał, dlatego że była cały czas bryza, lekki wiatr, dużo, dość duża wilgotność, więc idealnie, dla mnie idealnie cały czas słonecznie. E, Wietnam mnie zachwycił. To była moja pierwsza podróż do tego kraju. Oczywiście znałam wcześniej kuchnię wietnamską, bo to jest bardzo sobie słynna zupa pho, przecież e, można ją zjeść nie tylko w Wietnamie. Natomiast jeździliśmy z mężem, wynajęliśmy sobie skutery i bardzo długo, dużo po wyspie jeździliśmy skuterami, jedliśmy w takich miejscach, gdzie jedzą e, mieszkańcy i muszę przyznać, że naprawdę przepyszne e, warianty zupy pho, e, po prostu mogłabym się tą zupą odżywiać e, codziennie.
Bo ona jest bardzo odżywcza. A czy jest w tym kraju coś, może coś, pani, co pani zauważyła, co jest niebezpieczne na przykład też dla turystów?
Jeżeli chodzi o Wietnam, to Wietnam mnie bardzo zaskoczył tym, że jest bezpiecznie. W ogóle nie miałam takiego poczucia, że yy, zagrożenia, więc dla mnie bardzo bezpiecznie, niesamowicie życzliwi ludzie, bardzo uśmiechnięci, nie mówiący w językach, ale współcześnie to nie jest żadna przeszkoda, dlatego że z telefonem, z Googlem, z translatorem można sobie spokojnie poradzić w naj, najmniejszych zakątkach, można się spokojnie za pomocą telefonu dogadać. A ludzie są bardzo otwarci, bardzo życzliwi. Jak zatrzymywaliśmy się gdzieś po drodze, ja zainteresowałam się, bo pani akurat wyciskała sok z trzciny cukrowej, poczęstowała nas tą, tym sokiem świeżo wyciśniętym.
Bardzo miło.
W ogóle nie chcieli pieniędzy. Byliśmy też, zatrzymaliśmy się, żeby kupiliśmy uliczne jedzenie i tam nie było żadnych stolików, więc weszliśmy do pierwszej takiej jakiejś knajpeczki i spytaliśmy się, czy możemy przy stoliku zjeść, bo tam akurat nie było jedzenia. Też bez problemu, oczywiście zaraz nas poczęstowano też e, świeżymi kokosami i to wszystko też e, w prezencie, jak gdyby w takim poczęstunku, więc naprawdę tej życzliwości w Wietnamie zaznałam ogrom. E, czułam się absolutnie bezpiecznie, trafiliśmy idealną pogodę, nie zmęczył mnie upał, a że ja kocham słońce, no to wypoczęłam bardzo dobrze.
Czy to jest droga przyjemność? Bo tak jak pani powiedziała, na niektórych rzeczach można zaoszczędzić tak przy okazji, ale tak ogólnie.
Nie, nie, Wietnam nie jest drogi. E, oczywiście wszystko zależy, co wybieramy, jaki ośrodek, ale generalnie nawet e, w droższych ośrodkach nie jest drogi, a jeżeli decydujemy się na to, żeby, nie wiem, wynająć skuter. Wynajęcie skutera jest około dwadzieścia złotych na cały dzień, e, więc uważam, że nie jest to wygórowana stawka. E, jeżeli chodzi o zupę pho, można zjeść z, od trzech złotych do pięciu, do sześciu złotych, zjeść sobie wykwintny obiad. Kokos kosztuje, nie pamiętam w tej chwili, żeby szybko przeliczyć, ale też wydaje mi się dwa trzy złote.
E, świeże...
Niesamowite i nierealne.
Tak, nierealne. W ogóle owoce. Akurat tam był sezon na mango. Tamtejsze królewskie mango dojrzało i było wszędzie na straganach w ogóle też za totalnie grosze. U nas mango jest bardzo drogie, a tam akurat teraz był sezon na mango, więc nie ukrywam, że można było się zajadać. Owoce bardzo tanie. W ogóle, jeżeli chodzi o Wietnam, jest tanio, ale żeby zobrazować dlaczego, średnia pensja w Wietnamie jest około trzysta pięćdziesiąt dolarów. W związku z tym ci ludzie jedzą, żyją, kupują e, na ulicach, w związku z tym naprawdę dla nas są bardzo przystępne ceny.
Ogromny przeskok. Tak. Jeszcze chciałabym wrócić do pewnego etapu w pani karierze. W pani karierze nie chodzi o etap telewizyjny, ale o, chodzi o etap modelingu, ponieważ ma pani na swoim koncie tytuł Miss Polonia i jestem ciekawa pani wspomnień z tego okresu i też z pracy w modelingu. Dlaczego później ta telewizja jednak zwyciężyła?
Nie ukrywam, że brałam udział w paru pokazach mody. Nawet dzisiaj ostatnio przypomniałam sobie, że byłam w takim show, Late Night Show, Gottschalk, Late Night Show w Niemczech, gdzie szłam w pokazie mody w sukni Paco Rabanne i zresztą poznałam osobiście Paco Rabanne. Mm.
Jakie to było spotkanie?
Bardzo miłe, bardzo sympatycznie. Suknia była specjalnie dla mnie zaprojektowana, przynajmniej tak powiedział Paco, a czy to była prawda, oczywiście nie wiem. Natomiast mm, bardziej ciągnie mnie telewizja, dlatego że dla mnie telewizja jest bardziej kreatywna. Ja w, kre- w telewizji mogę realizować swoje pomysły na program telewizyjny, mogę się realizować jako prowadząca. To jest dla mnie przede wszystkim kreacja. Jako producent też mogę uczestniczyć w, w całym procesie produkcji, więc dla mnie telewizja jest kreacją, a ja jestem osobą kreatywną. Natomiast modeling był dla mnie troszkę nudny.
Naprawdę?
Tak.
Czy tutaj nie chodziło może o zarobki, o podróżowanie, tylko o nudę?
Nie, nie, o nudę. Dla mnie, dla mnie jak gdyby cały, to jest cudowny anturaż, cudownie tego doznać. I ja tego doznałam, ale okazało się, że nie jest to do końca mój świat. W związku z tym ja nie weszłam mocno w modeling, zwłaszcza że też ja mam kobiece bardzo kształty i e, usłyszałam na którymś tam pokazie, że mam schudnąć, a ważyłam wtedy pięćdziesiąt cztery kilogramy. Jak ja usłyszałam przy moim metr siedemdziesiąt siedem, że ja jeszcze mam schudnąć, to stwierdziłam, że to na pewno nie jest dla mnie.
Czy to był dla pani cios usłyszeć coś takiego?
E, przyjemne to nie było. Zwłaszcza, że ja bardzo dobrze się czułam w swoim ciele. Ja z pięćdziesięcioma czterema kilogramami zostałam wicemiss świata, Miss Polonia. W związku z tym y, nie za bardzo rozumiałam. Ja, ja rozumiem, że wtedy y, no, takie były trendy, ale ja...
Takie były kanony też.
Takie były kanony, natomiast nie czułam się, y, że muszę za tym podążać.